Dziękuję, Karol, za zapowiedź. Coraz częściej przeglądając LinkedIna mam przekonanie, że otaczają mnie superbohaterowie. Z jednej strony odbierają nagrody, z drugiej strony ogłaszają cudowne wyniki finansowe, z trzeciej strony dokładnie w tym samym czasie mają prelekcję na jakimś wspaniałym kongresie. A wszystko robią sami. Pytanie, czy jest to wiarygodne, że znikają, a potem po 3 miesiącach pojawiają się znowu, by zbawić świat. Dzisiaj będziemy mówić o nadpodaży superbohaterów i sprawdzać, czy to faktycznie jest wiarygodne. Przyznasz, Piotr, że ten nasz superbohater z pierwszej strony jest troszeczkę smutny. Jak sądzisz, dlaczego?
Słuchaj, kilka dni temu mój syn zapytał mnie, tato, czy zielony goblin, największy wróg Spidermana, bywa czasem zmęczony? Powiedziałem mu, że synu, na pewno, bo jest tylko człowiekiem z krwi i kości i myślę, że musiał niedawno wymienić opony w samochodzie na letnie, a jeżeli ma słabą ratę leasingową, to serwis tego za niego nie zrobił, więc z jednej strony musi być mega złolem i walczyć z tym światem, walczyć z bohaterami, z drugiej strony jest człowiekiem. Myślę, że tak samo jest z tymi dobrymi bohaterami. Nie można cały czas biegać i latać w pelerynie, czasami trzeba usiąść, odpocząć i wymoczyć nogi.
Mam następującą propozycję. W związku z tym, że coraz częściej mamy do czynienia z wirtualnymi influencerami i coraz częściej otaczają nas influencerzy wspomagani przez sztuczną inteligencję, może sięgnijmy do przeszłości i popatrzmy, jak ci superbohaterowie biznesowi budowali swoją rozpoznawalność i jaka była ich historia. Więc jeśli pozwolicie, zaproszę was na spotkanie z Ingwarem ze Smalandii. Smalandia jest regionem w Szwecji dość surowym, poprzetykanym liniami wodnymi, bardzo kamienistym, a w latach 30., 40., kiedy wychowywał się Ingwar właśnie w Smalandii, było to bardzo biedna okolica. Ingwar pomyślał sobie, że chciałby mieć dostęp do tych samych produktów, do tych samych usług, które mają ludzie w większych miastach, w Sztokholmie, i jako że był osobą bardzo pragmatyczną, postanowił te produkty sprowadzić i stworzył pierwszy katalog wysyłkowy, który mieszkańcy Smalandii mogli zamawiać różnego rodzaju produkty. I ta cała historia biznesowa potoczyła się w takim kierunku, że Ingvar chciał odpowiedzieć na pytanie, dlaczego piękne produkty mają być dostępne tylko i wyłącznie dla wybranych. Musi jakiś istnieć sposób, by te wspaniałe, ładne i funkcjonalne produkty były dostępne dla każdego i w niskiej cenie. I to był początek znanej nam Ikei, a Ingvar Kamprad stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych osób w biznesie.
No dobrze, a gdzie ta autentyczność w takim razie poza tym?
Dlaczego? Ta autentyczność tkwi w konkretnych zachowaniach, bo jeśli mówimy o budowie wizerunku, to z jednej strony analizujemy to, jak wyglądamy, analizujemy to, jak komunikujemy, ale najważniejsze to, w jaki sposób się zachowujemy. I podam wam jedną anegdotę, a mianowicie Ingvar, który miał bardzo częste związki z Polską, no bo w końcu te produkty powstawały również w Polsce, przyjechał na jedno ze spotkań i tam jedna z osób obdarowała go pobytem w hotelu w apartamencie prezydenckim. Co się okazało? I Ingvar poprosił o to, żeby przygotować specjalny worek, wrzucić tam wszystkie numery pokojów i dorzucił tam również ten swój apartament prezydencki i wylosował wśród załogi. I ta pokora, i ta prostota, i bycie blisko ludzi okazało się, że jest tą wartością, która z punktu widzenia Ikei jest bardzo ważna dla budowania społeczności, ale też dla rozpoznawalności samego Ingvara. Nie chciałbym powiedzieć, że Ingvar był superbohaterem i robił tylko i wyłącznie dobre rzeczy, bo znamy historię tego, że miał problemy z alkoholizmem, że miał epizod związany chociażby ze wspieraniem nazizmu, ale jedno możemy powiedzieć, była to osoba z krwi i kości.
No dobra, ale może zejdziemy trochę na ziemię, bo prezes wielkiej firmy, Szwecja, inne wychowanie, inna kultura. Może mamy coś z Polski.
Oczywiście mamy coś z Polski, ale chciałbym, żebyśmy przeszli już trochę do naszych czasów i popatrzyli, jakie historie zyskują szczególny aplauz, jakie historie zyskują szczególne zainteresowanie z punktu widzenia mediów społecznościowych i które po prostu najlepiej się rozchodzą w mediach. I chciałem opowiedzieć wam dzisiaj historię trzynastki babci. A jest to związane z czasami covidowymi. I jak wiecie, w tamtym czasie tych superbohaterów pojawiło się naprawdę całe mnóstwo. I nasza bohaterka właśnie Właśnie starsza pani, która postanowiła wydać swoją trzynastkę na produkty, które mogły pomóc osobom dotkniętym COVID-em, przyniosła taką paczkę do jednego ze szpitali w Toruniu i Łukasz Gajda, ratownik z tego szpitala, postanowił podzielić się tą informacją i zdjęciem zawartości tej paczki w swoich mediach społecznościowych. Okazało się, że ta prosta historia wyjątkowej decyzji, wyjątkowej reakcji ze strony babci spotkała się z ogromną popularnością w mediach społecznościowych i była szerowana bardzo często. I zapewne sami znacie takie historie, które sami lajkujecie, sami komentujecie, sami szerujecie, a wynikają one z prostych gestów, z codziennych zachowań i te zachowania są po prostu przyjmowane przez społeczności bardzo pozytywnie, nie tylko przez społeczności, bo również przez media.
Zaczyna mi się klarować pewien wzór w tym, o czym sobie rozmawiamy tutaj. Może trochę dlatego, że się też zaczynam powoli starzeć i gdzieś pewne refleksje przychodzą i ten wiek mentalny jakoś tam inaczej dobiega, ale z tego, co mówisz i tego, jak widzę też firmy, z którymi pracujemy, a robimy to od jakiegoś czasu, to jest jakaś taka granica wieku i dojrzałości, która implikuje tę autentyczność. Może to jest ten moment, żeby wspomnieć o algorytmie na autentyczność, tak jak sobie budujemy tę historię, budujemy wizerunek. Wiadomo, czasy się zmieniają, pandemia była świetnym filtrem na ten tak zwany bullshit. To, co jest prawdziwe, to, co jest autentyczne, to, kim jesteśmy jako ludzie. No dobra, ale ja mam teraz jeden przykład jeszcze, jeżeli możesz. Miesiąc temu odbyła się jedna z najważniejszych imprez biznesowych w tym kraju. Prezes dużej firmy, po tym jak konferencja się skończyła, wsiada do pociągu, jedzie te kilkaset kilometrów, eliminując ślad węglowy, będąc autentyczną. Tak wygodniej, bo może pracować. Jak myślisz?
Ja myślę, że ujęcie osoby, która w tej swojej codzienności może okazać się po prostu inne. Tak często mamy do czynienia właśnie z superbohaterami w tych narracjach biznesowych, tak często mamy do czynienia z przekoloryzowanym światem, że te autentyczne zachowania, ta codzienność może po prostu wzbudzić zainteresowanie i może być atrakcyjne z punktu widzenia społeczności, która nas otacza.
Dobra, czyli znowu wracamy do tego pierwiastka autentyczności, która jest tu i teraz, ale wszystko to, co się wydarzyło wcześniej, wpływa na ten moment, w którym jesteśmy. Myślę, że fajnie byłoby to nazwać autentycznością adaptacyjną, bo czasy się zmieniają, my się zmieniamy, nikt nie stoi w miejscu. Tak samo jak ta rzeka filozoficzna płynie, tak i my płyniemy jako ludzie i następnego dnia już będziemy inni, ale być może jest jakiś sposób, żeby to zachować siebie, a jednocześnie dostosowywać się, żeby ta autentyczność pozostawała.
Jak w takim razie nazwać te zachowania i w jaki sposób przeprowadzić liderów, przeprowadzić menedżerów właśnie do tej drogi najbardziej autentycznej?
Ja znowu wrócę do mojego syna, ponieważ ma bardzo wysoki współczynnik wykrywania fałszu i zawsze mówi, tato, nie ma ściemy w tym wszystkim, musi być to prawdziwe. A ponieważ niedługo na świat przyjdzie mój drugi syn, to zaczynam sobie analizować pewne rzeczy, co, jak może zrobić inaczej, może lepiej, może w którym kierunku pójść. I wraca do mnie kwestia rodzicielstwa bliskości, czyli bycia autentycznym i bycia zawsze obecnym rodzicem, którym się jest, a nie się bywa. I zauważyłem jakiś czas temu, zresztą z jednym z naszych przyjaciół, który pracuje dużo z zarządami, że istnieje coś takiego jak przywództwo bliskości, czyli przekładanie tych cech, które jako rodzice staramy się przekazać naszym dzieciom i tej autentycznej obecności z nimi na to, jakimi liderami jesteśmy, jak budujemy zespoły, jak budujemy swoją pozycję. I myślę, że to może być klucz do tego, żeby w tym świecie nadpodaży bohaterów, nadpodaży pozytywnych treści pokazać, że jesteśmy autentyczni, bo jesteśmy tacy jesteśmy.
Przyznam szczerze, że wydaje mi się to trochę smutne, że musimy dzisiaj mówić o tym, by liderzy byli ze swoimi zespołami, by liderzy rozmawiali ze swoimi klientami, by liderzy byli obecni wszędzie tam, gdzie dzieje się akcja, a nie znajdowali się tylko i wyłącznie na LinkedInie, ponieważ LinkedIn jest tylko i wyłącznie tą przestrzenią, w której mamy pokazać to, co faktycznie robimy. I ta zasada walk the talk, czyli skoro tak mówisz, to tak działaj, jest najkluczowym i najważniejszym elementem wiarygodności i to właśnie ona prowadzi do autentycznej komunikacji.
No dobra, ale nie mówmy tylko w teorii, może mamy jakieś wskazówki, jak to zrobić. W końcu staramy się wspierać, budować te historie z naszymi liderami. Mamy kilka pomysłów i kilka wskazówek, jak te zasady przywództwa i rodzicielstwa bliskości przekuć w budowanie autentycznej marki, budowanie wizerunku. I ważne jest, żeby zacząć od samoświadomości. Zdajmy sobie sprawę, kim jesteśmy, gdzie są te słabości, gdzie są te dobre strony. Bohaterem de facto się jest, nie się staje, tak samo jak się jest rodzicem, jest się szefem, jest się liderem czy liderką, czy superbohaterką. I ten pierwszy moment zdania sobie sprawy, kim jesteśmy, jak jesteśmy, określenia samoświadomości może nas doprowadzić do tego, że okej, dzisiaj jest tak, ale wiem, co może być lepiej jutro, gdzie więcej tej uważności, tego odmienianego teraz szeroko mindfulnessu mogę w to życie wdrożyć, bo to może być refleksja nad kubkiem kawy, ale to może być spacer, podczas którego zadzwonimy do kogoś, powiedzieć, słuchaj, super, wczoraj mieliśmy spotkanie, dzięki, że znalazłeś dla mnie czas. Zróbmy to jeszcze raz, idźmy dalej, może coś z tego fajnego się urodzi. Z drugiej strony musi być to działanie w zgodzie ze sobą. Nie ma nic bardziej nieautentycznego niż ktoś, kto na siłę wchodzi w jakąś rolę, przyodziewa tę pelerynę czy te trykoty, biegnie przez miasto i próbuje szukać na siłę złoli, czy na siłę próbuje sprzedawać historie biznesowe, których kompletnie nie czuje, nie rozumie. Sięgajmy zawsze w głąb siebie, bądźmy w tym wszystkim wierni swoim wartościom. Oczywiście jest grupa wartości, którym przyświecamy, które z czasem ewoluują, tak jak na przykład zrównoważony rozwój, gdzie wiele osób zmieniło swoje podejście do tego tematu. Nagle okazało się, że małe rzeczy potrafią wpływać na ogromne sytuacje i tak jak w efekcie motyla, trzepot skrzydeł na jednej stronie planety zmienia coś po drugiej stronie kompletnie 180 stopni. Ale są też wartości, które są niezmienne, których powinniśmy przestrzegać i być do nich przywiązani całe życie, tak jak pracowitość, uczciwość, pokora wobec życia, pokora wobec świata i wobec siebie samych. To myślę, że ta autentyczność pozwoli nam zbudować jeszcze bardziej. Na co, jak sądzę, może wpłynąć to, że musimy umieć ingerować w otoczenie, umieć łączyć się z innymi, zarówno w stosunku 1 do 1, czyli relacje indywidualne, tak jak nasza, ale też relacje z całym zespołem, czyli lider versus zespół, lider versus społeczność, versus rodzina, versus otoczenie. Myślę, że to jest taka podstawa tego wszystkiego.
Myślę, że dotknąłeś tego, co kluczowe, a mianowicie wartości. Jeżeli spojrzymy na Ingvara Kamprada, ta wartość związana z prostotą, z oszczędnością dawała zawsze azymut działania w perspektywie długookresowej. Analizując wizerunki wielu menedżerów, liderów, mam takie trochę przekonanie, że wymyślają sobie siebie i trudno im utrzymać spójność w długiej perspektywie. Trzymanie się wartości spowoduje, że będziemy mogli budować swój wizerunek w długim okresie i zawsze odwoływać się do tego, co najważniejsze. I wcale nie chodzi o to, żebyśmy mieli te supermoce, żebyśmy byli najlepsi, najsilniejsi. Bo to, co łączy z naszymi odbiorcami, to właśnie autentyczność z naszymi problemami, z naszymi wyzwaniami codzienności i z tym, że naprawdę nie musimy być zawsze najlepsi. I to powoduje, że my dojrzewamy z jednej strony jako menedżer, a świat zewnętrzny odbiera nas jako pełnokrwisty lider.
No, przysłowiowego Batmana z naszego pierwszego slajdu ewidentnie tego dnia bolała głowa i to jest autentyczne. Nie zawsze może skakać po dachach bez problemów. Co do zasad, które być może pomogą jeszcze tę autentyczność wzmagać i budować odpowiednio, jest to na pewno rozwijanie umiejętności aktywnego słuchania. W świecie nadpodaży treści, w świecie tego wszechogarniającego i wszechobecnego szumu, wyłapanie rzeczy naprawdę autentycznych myślę, że jest kluczem do spokoju, kluczem do zrozumienia, kluczem do budowania tych interakcji, do prawdziwej obecności jako liderka czy jako lider. Ważne też jest, aby skupiać się na perspektywie długoterminowej. To, co tu i teraz być może nami wstrząsa, być może targa, emocje potrafią windować nasze samopoczucie w górę albo powodować, że jest bardzo, bardzo nisko poniżej poziomu morza. Natomiast perspektywa długoterminowa pozwala nam spojrzeć na to, że słuchajcie, mamy jakiś cel, mamy jakieś dążenia, mamy jakieś marzenia. Czy one się wydarzą za 5, 10 czy za 15 lat? Czy, jak to w przysłowiu bywa, w momencie, kiedy najmniej się tego spodziewamy i najmniej jesteśmy na to gotowi, ale patrzmy dalej, starajmy się myśleć o tym, że nieważne to, co jutro, to, co dzisiaj, ważne to, co za miesiąc, za tydzień, za rok.
Jeszcze jedna bardzo ważna zasada to jest proszenie o informację zwrotną. Nie bójmy się tej kultury feedbacku. Jest to oczywiście wyświechtane hasło, ale warto jest. Kiedyś były to oceny 360. Teraz wystarczy na spotkanie krótkie. Słuchaj, właśnie mieliśmy jakieś warsztaty kreatywne. Co ci się podobało, co nie podobało? Mam taką historię biznesową. Co sądzisz? Jest warta uwagi? Myślisz, że kogoś zainteresuje? Poza tym, że w mojej głowie brzmi świetnie i uważam, że będzie miała 1000 lajków. Warto jest o to pytać, warto jest dawać informacje zwrotne. Emocje zawsze oczywiście będą, ale starajmy się to robić z intencją, że każdy chce jak najlepiej dla siebie. Po prostu włączmy w to ludzką życzliwość.
Obok życzliwości wydaje mi się, że warto mieć też obok siebie ludzi, którzy będą w stanie włączyć tak zwany bullshit detector, czyli zweryfikować, czy nasza historia, nasza opowieść, którą prezentujemy, czy to w mediach społecznościowych, czy to podczas konferencji, czy to podczas prezentacji, czy cała nasza komunikacja nie ma tego, nie ma tej sztuczności, nie ma tego elementu, który powoduje, że jesteśmy odbierani przez swoją społeczność jako niewiarygodni, jako nieprawdziwi. I ten bullshit detektor wcale nie musi być w naszej głowie. On musi być w naszych współpracownikach, a kultura otwartej komunikacji i możliwości zgłaszania właśnie tego, co nam nie pasuje, to, co czasami jest cringe'owe, jest właśnie tym, co odróżnia według mnie tych dojrzałych liderów, dojrzałych menedżerów od tych, którzy próbują wymyślać siebie.
Zawsze będziemy tak dobrzy i tak wrażliwi i autentyczni, jak ludzie, z którymi się otaczamy, z którymi pracujemy.
Dokładnie, dokładnie tak, bo superbohaterowie działają w pojedynkę, ale jak pokazuje nasz pierwszy slajd, niestety są w związku z tym troszeczkę smutni. Dlatego chciałbym, żebyśmy teraz przyjrzeli się uśmiechowi Przemka Gdańskiego, znanego zresztą wam świetnie, ale z pewnością jest to osoba, która przez częste interakcje ze swoim zespołem i pokazywanie tego, że współpracuje ze swoim zespołem, całkowicie odmienił postrzeganie prezesa instytucji bankowej. Bo przyznasz, Piotr, szczerze, że po lewej stronie faktycznie mamy do czynienia z bankierem, a po prawej stronie już chyba z takim biznesowym szerpą, który pomaga swoim pracownikom po prostu, żeby wejść na szczyt.
Ale taka też jest rola banku, nieść finanse i majątek klientów, którzy chcą osiągać więcej. Więc to porównanie jest i ta kreacja, myślę, nieprzypadkowa są idealne moim zdaniem w takim przekazie.
Nie miałem osobiście okazji poznać Przemka Gdańskiego, ale obserwując jego LinkedIna, dostrzegam to, że Ta przywództwo bliskości, być może nie nazwane przez niego w jakiś sposób, ale jest ono zrealizowane na co dzień. Jeżeli mówimy o przywództwie bliskości i określamy sobie te punkty, co zrobić, żeby być blisko, to tylko i wyłącznie drabinka do tego, by w codziennych naszych zachowaniach, w codzienną naszą rutynę wprowadzać te elementy, które pokazują nam okazję do komunikacji, okazję do tego, żebyśmy pokazywali swoją codzienną, autentyczną pracę, którą wykonujemy każdego dnia. No i co najważniejsze, nie wstydzimy się tego. Piotr, jeśli moglibyśmy jeszcze raz dać takie protipy, takie wskazówki dla osób, które pomagają swoim menedżerom albo sami są menedżerami, żeby tę autentyczność w sobie wyciągnąć, uruchomić i zrobić z tego oręż w działaniach marketingowych.
Ja myślę, że przede wszystkim pamiętajcie, że to też są ludzie, gromadźcie ich historie, gromadźcie ich przeżycia. Miejmy na podorędziu takie repozytorium wiedzy na temat tego, co przeżywają, jakie mają pasje, zainteresowania. Ja tak gwoli anegdotki też czasami wrzucam coś na LinkedIn. Najwięcej lajków zebrałem pod postem, w którym napisałem, że chcę być sommelierem, a nie, że zajmuję się od kilkunastu lat budowaniem historii biznesowych. Także ta autentyczność, kim jesteśmy naprawdę, nawet w takiej małej skali gdzieś tam się sprawdza i gdzieś się przydaje i warto, myślę, w ten sposób komunikować, pokazywać światu prawdziwą naturę. A jeszcze jak zobaczymy teraz na zdjęciu, pan prezes otacza się ludźmi. Avengersi też nie pokonali Thanosa w pojedynkę, więc ci superbohaterowie, chociaż lubią działać w pojedynkę, to w drużynie jest siła tak naprawdę. Także gromadźcie te historie, zbierajcie, pamiętajcie o tym kulturze feedbacku, pamiętajcie o tym, że te informacje muszą przebiegać w dwie strony. Czyli pracownicy mają też prawo wyrazić swoje niezadowolenie, krytykę sucharów, nie każdy żart musi być śmieszny, wszystkim się podobać, krytykę spojrzenia na świat, który pędzi, inkluzywność jest bardzo potrzebna, zrównoważony rozwój jest bardzo potrzebny w tym wszystkim. Miejmy taką prawdziwą ludzką wrażliwość na to, co teraz się dzieje na świecie, a nie tylko w historię produktu, usługi czy firmy, którą chcemy sprzedać. Więc myślę, że te ludzkie historie się ku temu bardzo przydają i warto sięgać do tego, warto do tej autentyczności sięgać. Warto pamiętać, że firma to nie tylko jej szefowie, ale też ludzie, którzy za nimi stoją i warto to wszystko podkreślać. Być może czasami najlepiej, żeby o nas samych powiedział ktoś inny, nawet jeżeli to nie będzie cukierkowe i zawsze miłe, ale będzie prawdziwe i autentyczne.
Szukając w autentyczności sposobu na wyróżnienie, możemy naprawdę sprawić, że nie tylko budujemy relacje ze swoją społecznością, ale po prostu zostaniemy zauważeni, patrząc na przykład Dominiki, być może mimowolny, ale pokazujące nam to, że w gruncie rzeczy jesteśmy w tym światku biznesowym otoczeni tym, co sztuczne. I na koniec taka krótka anegdota. Miałem okazję rozmawiać Z jednym z dyrektorów sprzedaży, który próbował dotrzeć do sektora ochrony zdrowia. Zapytałem go, okej, ile takich osób na rynku funkcjonuje? I on mówił, no pewnie około setki. A jeśli byśmy dodali ten jego element autentyczności, czyli to, jaki jest sam, a okazało się, że sam osobiście pracuje nad ogrodami japońskimi, sprawiło, że jest jedyny, unikatowy i całkowicie niepodrabialny. I tak już naprawdę na zakończenie chciałem wam przedstawić mojego superbohatera, który to właśnie w czasach COVID-u pokazał, w jaki sposób powinien zachować się ten przywódca budujący swoją rozpoznawalność na bliskości. Arne Sorenson był szefem Marriott Hotel, objął stery w 2012 roku, przejmując przywództwo od rodziny Marriott. I okazało się, że to w trakcie jego rządów Marriott Hotel stał się tą największą siecią hoteli na świecie. Ale samo w sobie nie było to czymś wyjątkowym, ponieważ to on w 2020 roku, w czasie wyjątkowego kryzysu dla sieci hoteli, stanął na pierwszej linii frontu i pokazał, w jaki sposób postępować, właśnie współpracując ze swoimi pracownikami. To, że zrezygnował ze swojej pensji, to oczywiście jedna sprawa, ale zachęcam was do tego, żeby zobaczyć jego kilkuminutową mowę, w której informował rynek o tym, jak w czasach COVID-u powinien działać Marriott Hotel. Walczył z jednej strony z COVID-em, ale z drugiej strony ze swoją chorobą. I
Ale był cały czas blisko ludzi w tym wszystkim.
był cały czas blisko ludzi i było to wyjątkowo mocno docenione.
I to jest najważniejsze.
Niestety Arne nie jest już z nami, natomiast jest z nami jego wirtualna ściana chwały przygotowana przez LinkedIna. I jeszcze raz zachęcam was do tego, żeby autentyczności szukać w czasach, kiedy LinkedIn nie był tak popularny, media społecznościowe nie były tak popularne, ale były to osoby z krwi i kości ze swoimi brakami, ale też z wyjątkową charyzmą.
Wrażliwością.
Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie.
Dziękujemy.
Żegnamy się z wami postaciami superbohaterów, ale tych superbohaterów, które mają w sobie krztynę codzienności, a przez to autentyczności, bo wierzę w to, że będąc autentycznym, budujemy swoją wiarygodność i to naprawdę w tej swojej codzienności, wcale niezbyt kolorowej, możemy znaleźć to, co łączy nas z naszym community. Bardzo dziękujemy.
Dzięki.